Dzień dobry, w czwartek, czwartego kwietnia, tu Business Update. Witamy po świątecznej przerwie.
Business Update. Zacznij dzień z przewagą.
W środę, podobnie jak we wtorek, zarówno WIG dwadzieścia, jak i szeroki rynek zakończyły sesję niemal bez zmian. Wśród blue chipów najwięcej traciły akcje Dino, minus cztery przecinek siedem procent po informacji o realizacji przejęcia e-Zebry. Więcej powiemy o tym za chwilę przy okazji transakcji. W środę wieczorem za dolara płacono trzy dziewięćdziesiąt sześć, a za euro cztery dwadzieścia dziewięć. Cena złota od czwartku dwudziestego ósmego marca mocno wybiła się ponad dwa tysiące dwieście dolarów za uncję i dotarła w środę do rekordowej ceny nawet dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt pięć dolarów.
Gospodarka i makroekonomia.
A na początek mamy jeszcze zaproszenie. Otóż wszystkich miłośników świata finansów zapraszamy na piętnastą edycję Akademii Private Equity. To flagowy projekt klubu inwestora przy S G H. Corocznie klub szerzy wiedzę o działalności funduszy Private Equity oraz V C, w tym firm doradztwa transakcyjnego i konsultingowego. W ramach projektu organizowane są prelekcje i warsztaty tematyczne. Akademia Private Equity skierowana jest do studentów z całej Polski, niezależnie od studiowanego kierunku. Wydarzenie trwa cztery dni od piętnastego do osiemnastego kwietnia. Więcej informacji można znaleźć między innymi na Facebooku na koncie Akademia P E. Polecamy. A teraz przechodzimy już do informacji ze świata gospodarki i makroekonomii. Otóż w marcu inflacja była najniższa od pięciu lat i wyniosła jeden i dziewięć dziesiątych procent. Analitycy prognozują, że to najniższe wskazanie w tym roku, bo kolejne odczyty będą wyższe z powodu końca stawki zero procent V A T na żywność i końca mrożenia cen energii. Ceny dodatkowo zaniżają teraz rekordowo tanie warzywa. C P K poinformował, że raporty z wewnętrznych audytów projektu zostały przekazane do Biura Pełnomocnika Rządu do spraw C P K Macieja Laska. W biurze pełnomocnika obecnie trwa ich analiza. Przekazany raport dotyczył audytu części lotniskowej, kolejowej, marketingowej, finansowej, programu dobrowolnych nabyć, a także programu społeczno-gospodarczego i kadr. Rada Unii Europejskiej dwudziestego siódmego marca przychylnie oceniła pierwszy wniosek Polski i w pierwszej połowie kwietnia wypłaci nam dwadzieścia siedem miliardów złotych z K P O. Polska łącznie otrzyma dwieście sześćdziesiąt osiem miliardów, z czego sto trzynaście będzie pochodziło z dotacji, a sto pięćdziesiąt pięć z pożyczek.
Informacje biznesowe.
Levis do połowy roku zamknie zakład produkcyjny w Płocku. Redukcją może zostać objętych nawet siedmiuset pracowników. Trzy czwarte produkcji było przeznaczonej na eksport. Bolt wszedł w rynek carsharingu i rozpoczął współpracę z Traficar. Aplikacja Bolt umożliwi między innymi wynajem auta w partnerskiej sieci. Flota samochodów na wynajem wynosi pięć tysięcy w dziesięciu miastach w Polsce. Bolt zachęca innych operatorów do współpracy, podkreślając obopólne korzyści i szybki wzrost. Allegro podpisało umowę z Ruch realizujące dostawy w ramach Orlen Paczka w sprawie dostaw do sieci automatów i punktów odbioru. Umowa zawiera deklarację Allegro o kierowaniu konkretnej liczby przesyłek do operatora.
Danone wybuduje nowy zakład produkcyjny żywności medycznej Nutricia w Opolu za dwieście trzydzieści milionów złotych. Projekt uzyska dofinansowanie w wysokości niemal ośmiu milionów złotych. McKinsey płaci swoim pracownikom za odejście, oferuje niektórym dziewięciomiesięczne wynagrodzenia i usługi coachingu kariery, aby opuścili firmę, donosi The Times. Citigroup redukuje etaty bankierów dla segmentu technologicznego w U S A podczas szeroko zakrojonej reorganizacji. Likwiduje czterysta trzydzieści miejsc pracy, w tym w I B, T M T i E C M. Tupperware, producent plastikowych pojemników, jest bliski końca działalności w obliczu kryzysu płynności i popytu, donosi Reuters. WeWork planuje wyjście z bankructwa pod koniec maja po restrukturyzacji umów najmu o wartości ośmiu miliardów dolarów, informuje MarketWatch.
Fuzje i przejęcia, inwestycje i venture capital.
Spółka zależna od funduszu Private Equity Cerberus Capital Management podpisała umowę nabycia stu procent udziałów w Velo Bank za łączną kwotę nieco ponad miliarda złotych. Na tę kwotę składa się trzysta siedemdziesiąt pięć milionów złotych ceny nabycia akcji i siedemset milionów złotych dokapitalizowania celem spełnienia wymogów kapitałowych banku. Finalizacja transakcji uzależniona jest od wyrażenia zgody przez Komisję Europejską oraz K N F. Arabski Fundusz Państwowy A D Q zamierza złożyć w tym miesiącu ofertę nabycia spółki Cedrob, największego producenta drobiu w Polsce. Bloomberg wycenia Cedrob na około osiem miliardów złotych, co czyni spółkę drugim największym producentem w polskiej branży spożywczej. Większy jest tylko Maspex. Celem akwizycji arabskiego funduszu jest podniesienie bezpieczeństwa zaopatrzenia w mięso drobiowe regionu Zatoki Perskiej. Fundusz zarządza aktywami o łącznej wartości ponad stu pięćdziesięciu miliardów dolarów. Dino Polska zrealizowało przedwstępną warunkową umowę kupna udziałów e zebra kropka p l zawartą w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, dzięki czemu stało się właścicielem ponad siedemdziesięciu dwóch procent udziałów spółki. Po zarejestrowaniu podwyższenia kapitału zakładowego e-Zebra Dino będzie posiadać siedemdziesiąt pięć procent udziałów. Łączna cena za udziały wyniosła sześćdziesiąt trzy miliony złotych. Ukraiński M T B Bank i M P podpisały list intencyjny o zawarciu umowy na objęcie nowej emisji akcji M P w wysokości około dziesięć procent kapitału zakładowego spółki. Transakcja czeka na wyrażenie zgody przez Narodowy Bank Ukrainy. Łączna wartość obrotu akcjami na głównym rynku G P W w marcu wyniosła ponad trzydzieści trzy miliardy złotych. Goldman Sachs w marcu był liderem obrotów na rynku akcji w transakcjach sesyjnych, a na drugim miejscu znalazło się Bank of America Securities. Globalne transakcje M and A wzrosły o trzydzieści procent w pierwszym kwartale po fali dużych transakcji, ocenia Reuters.
Prawo i podatki.
K N F złożyła zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa dotyczące nieprawidłowości w obrocie akcjami M P. Czyn zabroniony miał polegać na publikowaniu pozytywnych informacji o akcjach, które mogły wprowadzać w błąd, oraz w organizowaniu skoordynowanej akcji sprzedaży tych papierów wartościowych po zawyżonej cenie.
Rzecznik finansowy w sprawozdaniu poinformował, że w ubiegłym roku podjął czynną interwencję w ponad dwudziestu czterech tysiącach spraw. Ministerstwo Cyfryzacji poinformowało o rozpoczęciu pierwszego etapu konsultacji w sprawie wdrożenia do polskiego prawa aktu o sztucznej inteligencji. Rada Ministrów pracuje nad nową ustawą dotyczącą sygnalistów. Są to opóźnione działania mające na celu wdrożenie unijnych regulacji. Wątpliwości budzi wciąż kilkukrotnie zmieniany katalog naruszeń podlegających zgłoszeniu. Władze Hiszpanii przygotowują reformę prawa pozwalającą na wywłaszczanie hoteli, barów i apartamentów na wybrzeżu oraz nadanie ich dotychczasowym właścicielom prawa użytkowania przez trzydzieści lat. Pomysł nowelizacji jest spowodowany podnoszeniem się poziomu wód przybrzeżnych. Rząd liczy, że wywłaszczenie i państwowe gospodarowanie tymi nieruchomościami pomoże zatrzymać ten proces. Od pierwszego kwietnia Niemcy zalegalizowali posiadanie marihuany. Każdy, kto ukończył osiemnasty rok życia, może posiadać do pięćdziesięciu gram w domu oraz do dwudziestu pięciu gram przy sobie. Microsoft poinformował, że w efekcie kontroli europejskich organów regulacyjnych ma zamiar rozdzielić pakiety Teams i Office. Kontrole miały być efektem skargi złożonej w dwa tysiące dwudziestym roku przez Slack, aktualnie należący do Salesforce.
Dane i badania rynkowe.
Blisko dwie trzecie średnich i dużych firm w Polsce zapowiada podwyżki cen w tym roku, wynika z raportu Grant Thornton. Tylko dwa procent przedsiębiorstw zamierza je obniżyć. osiem i dwadzieścia osiem setnych procent wyniosła średnia stopa zwrotu osiągnięta przez otwarte fundusze emerytalne w ciągu ostatniej dekady, wynika z raportu Izby Gospodarczej Towarzystw Emerytalnych. Większość firm wdrożyła w Polsce hybrydowy model pracy, wynika z raportu E Y. Białka alternatywne pozwoliłyby Polsce uzyskać samowystarczalność pod względem produkcji żywności do dwa tysiące pięćdziesiątego roku, wynika z raportu Good Food Institute Europe. czterdzieści procent firm z segmentu małych i średnich przedsiębiorstw upomina się o zapłatę, gdy minął termin na fakturze. Wynika z badania przeprowadzonego na zlecenie Kaczmarski Inkasso. Jedna trzecia firm interweniuje, jeśli transakcja opiewała na dużą kwotę. Najem krótkotrwały za pośrednictwem wyspecjalizowanych platform staje się coraz popularniejszy w krajach Unii, wynika z danych Eurostat. Nawet sto siedem miliardów dolarów w postaci odpisów i utraconych przychodów straciły firmy w wyniku opuszczenia Rosji i tamtejszego rynku, wykazała analiza dokumentów i oświadczeń spółek przeprowadzona przez agencję Reuters. To tyle w tym wydaniu podcastu Business Update. Więcej informacji w naszej prasówce. Na tę można się zapisać na business update kropka p l. Dziękujemy, do usłyszenia.